Trzy rzeczy, które przychodzą do głowy, kiedy słyszysz Maciej Maciejewski.
E, ty, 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 e, sympatyczny, e, miły, e, można polegać na nim.
Trzy rzeczy, bez których nie wychodzisz z domu.
E, buty. <laughs> Buty, portfel, telefon.
Trzy filmy, które uwielbiasz.
E, Magnolia, Boogie Nights, e, aż poleje się krew. <laughs> To jedno mi się udało.
Trzy rzeczy do zrobienia w weekend.
E, spać, pić, jeść.
Trzy rzeczy, które masz przy łóżku.
E, woda, okulary, telefon. Ale idę jak burza.
Trzy rzeczy, które przychodzą do głowy, kiedy słyszysz Mój agent.
E, praca, zabawa. E,
Trzy kompletnie niepotrzebne rzeczy, które masz w domu.
wszystko jest potrzebne. Ja jestem ze Śląska, ja nie trzymam różnych badziewia w domu.
Trzy gwiazdy, które wystąpiły w serialu Mój agent.
Szapołowska, Stenka, Olbrychski.
Trzy rzeczy, które zawsze cię rozśmieszają.
Eee, kurde, chyba nie mam poczucia humoru, wynika z tego.
Trzy twoje złe nawyki.
O Jezu, zadręczanie się, analizowanie i czasami... No może to dobrze, żeby skończyć na dwóch, bo resztę w gabinecie się rozwiąże psychoterapeutycznym.
Trzy aktorki, które mają na imię Aleksandra.
Aleksandra, Aleksandra Popławska, Domańska i Adamska.
Trzy seriale, które cię zachwyciły.
Sukcesja, Euforia, Boys, The Boys.
That's it.